Witam Was serdecznie. Kolejne radio trafiło do nas do testów, do unboxingu, do przetestowania w samochodzie i tak dalej. Jest to Alpine C D E sto siedemdziesiąt trzy B T, B T jak Bluetooth. E, czym wyróżnia się to radio? E, ten radioodtwarzacz ma, jak już coraz więcej innych, jednoamperowe wejście U S B dwa zero, czyli podpięte urządzenia na U S B, na przykład smartfony, tablety i tak dalej, mimo tego, że mogą komunikować się i przesyłać za pomocą mass storage, czyli pamięci masowej, na przykład muzykę do naszego radioodtwarzacza, ale dodatkowo poprzez to złącze możemy sobie ładować nasze urządzenie. Dlaczego tak ważne jest jeden amper, a nie standardowe złącze półamperowe U S B? Na przykład smartfony Samsunga S trzy, cztery, pięć, Note trójka i tym podobne. Podczas gdy jedziemy samochodem z nawigacją włączoną, ekran włączony i internet częstokroć włączony, ten telefon musi być ładowany minimum jednym amperem, żeby się ładował. To znaczy, żeby doładowywał baterię, a nie żeby tracił procentowo baterię. Tak więc bardzo jest to istotne i zwracajcie na to uwagę przy zakupie radia. Ok, dalej. Radio to jest wyposażone też w wejście A U X, podwójne pre-out, czyli możemy podłączyć sobie e, oczywiście wzmacniacz. E, co tu mamy dalej? Obsługa M P trzy, A A C i Windows Media Audio jest bez najmniejszego problemu. E, wejście na płyty C D jest, to jest istotne, bo często połączenie Bluetootha, Bluetootha, przepraszam, oraz C D jest e, tylko i wyłącznie w najdroższych modelach. E, tak więc jest Bluetooth, jest płyta, jest tuner A M F M, czyli radia, jest U S B, jest A U X, tak więc radio jest w pełni wyposażone. Mikrofonu nie ma na obudowie, mikrofon jest jako dodatkowe akcesorium oczywiście w zestawie, podpinany w miejscu, gdzie sobie chcemy, czyli nie musimy, że tak powiem, w czasie jazdy mieć bardzo czułego mikrofonu tutaj. Jakby nie było, nie działa to nigdy idealnie, już testowałem w kilku radioodtwarzaczach. Mamy taki na kabelku, który możemy sobie podłączyć w takim miejscu w samochodzie, gdzie będzie nam wygodnie. Ok, czy coś jeszcze odnośnie tego radia? Dlaczego te, dlaczego to radio wydaje się ok? Po pierwsze mamy markowe radio, tak więc powinniśmy mieć możliwość ewentualnej aktualizacji oprogramowania bez problemu. Współpracuje nam tutaj z iPodem, z iPhone'em. Co tu jeszcze ciekawego, jeżeli chodzi o opakowanie, czy jakieś informacje są tu dodatkowe, zanim go otworzymy. Od razu mówię, że radio było raz otwierane w sklepie, żeby sprawdzić, czy wszystko jest. Ok. Mamy tutaj cztery razy pięćdziesiąt watów, tak więc standardowa moc. Co mamy dalej? U S B, Bluetooth, to już mówiłem, Bluetooth Plus, to jest jakiś dodatek. Tu mamy oczywiście zapewnienie, że będzie współpracował ze smartfonami Nokia. Bass Engine, to jest jakaś technologia odnośnie basów oczywiście. Parametryczne E Q, czyli możemy sobie parametryzować według własnych potrzeb. Poziom kontroli, czyli możemy kontrolować sobie subwoofer, jeżeli ma-, będziemy podpinać oczywiście.
I remote, e, czyli możemy sobie tutaj podłączyć pod naszą e, kierownicę, jeżeli mamy guziki w kierownicy, czyli musimy sobie zamówić odpowiedni interfejs gdzieś albo u jakiegoś elektronika, albo w firmach, które zajmują się e, dostosowywaniem właśnie kierownicy samochodowej do radia, na przykład w w w kropka piloty kropka p l i tam podaje się model radia, model samochodu i takie, takie interfejsy w około cenie około stu do stu dwudziestu złotych plus przesyłka, to jest jakieś sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych. Tworzą takie interfejsy, które przychodzą, podłączamy i już nasza klawiatura, guziki w, w kierownicy będą współpracować z radiem na zasadzie gdzieś tam głośniej, ciszej, te, które mamy oczywiście. Nie zawsze wszystkie, to zależy od możliwości radia i tego, co mamy w naszej kierownicy, ale zazwyczaj wszystkie. Czy coś jeszcze? Jeżeli chodzi o opakowanie, to już wszystko mamy jasne. Zabierzmy się za rozpakowanie. Co mamy w komplecie? Radioodtwarzacza samochodowego. Ten oto radioodtwarzacz został zakupiony w sklepie, sklepie, w sklepie Saturn w Katowicach. Cena czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Jest to cena bardzo dobra, ponieważ na stronach częstokroć albo jeżeli są gdzieś taniej, to ich po prostu są niedostępne, albo około pięćset sześćset złotych kosztuje ten model. Tak więc wydaje mi się, że kupiłem w dobrej cenie i dlatego Wam je prezentuję. Ostatnio testowaliśmy radio Kenwooda K D C sto trzydzieści Y, bardzo dobre radio, bardzo fajne. Wizualizacje są tam naprawdę ekstra, jeżeli chodzi o kolorystykę, aczkolwiek brakowało Bluetootha. I problem był z, nie z radiem oczywiście, a z telefonem Samsung Galaxy S cztery, gdzie Samsung w swoich smartfonach i, i pewnie nie tylko Samsung usunął mass storage, czyli pamięć masową ze swojego telefonu, czyli nie współpracuje po podłączeniu U S B. W tym radiu jest tak samo. Gdy podłączymy S cztery, nie będzie działać, dlatego zależało mi na Bluetoothie i radio zostało podmienione. Ok, mamy dalej. Co mamy tutaj? Oczywiście kabel. Tu jest złączka do naszego radia w ten sposób. Tu mamy oczywiście I S O rozdzielone, więc musimy sobie połączyć, gdy będziemy wkładać do kostki I S O. To jest naturalne. Oczywiście te złączki tutaj w gumowych obwolutach oczywiście możemy rozpinać i podpinać względem ewentualnie naszych jakichś potrzeb, czyli na przykład jeżeli tu mamy podłączone, zasilanie będzie szło z kostki I S O, tu idzie nam zasilanie i gdybyśmy chcieli na przykład, żeby pamięć była na odwrót, bo niektóre samochody mają odwrotnie zasilanie do po stacyjce i potem to możemy oczywiście podmienić, ewentualnie możemy z kostki I S O sobie obydwa, czyli tu odpinamy żółty, wpinamy ten żółty, jak widać tu już jest tak fajnie wyprowadzone, w ten czerwony i w ten sposób z kostki I S O obydwa idą do samochodu. Przepraszam, nie wiem, czy dobrze to teraz powiedziałem. Jakoś to... Aha, przepraszam, źle powiedziałem. Od kostki od auta. Wystarczy, że ten żółty kabelek sobie rozłączymy i ten, który idzie od, od radia, przepraszam, a nie od samochodu, czyli od tej cienkiej kosteczki. O, tutaj, czyli to jest pamięć. Możemy rozpiąć i podpiąć do tego przewodu. Co to da? Że radio będzie non-stop zasilane. Albo po prostu przepiąć na odwrót, gdyby na, na przykład mielibyśmy auto z grupy Opel, Volkswagen i chyba jeszcze jakiś tam, to można na odwrót po prostu, gdy do naszego radia dochodzi akumulator odwrotnie. Czyli na przykład nie czerwony to na przykład nie jest akumulator bezpośrednio, a żółty. To wystarczy, że tu podmienimy, albo nic tu nie podmieniamy, a i tutaj w kostce po prostu wyciągamy piny, odpowiednio tutaj podważając i czerwony z żółtym zamieniamy. Ok, koniec na temat kostki, bo nie o to chodzi. Oczywiście panel z Alpine'a jest, radia Kenwooda nie posiadają, chyba, a znaczy przynajmniej nie wszystkie modele. W opakowaniu mamy tutaj mamy tutaj mikrofon, już go sobie otworzę. Tak wygląda nasz mikrofon, który sobie montujemy w samochodzie w miejscu, gdzie chcemy. Kabel wydaje się na około trzy metry długi, dość spory zwój, więc na pewno damy, możemy radio, przepraszam, kabel sobie postawić, mikrofon gdzie chcemy oczywiście, nie kabel, a kabel włożymy w odpowiednie przejścia schowane i nie będzie z tym problemu. Tutaj mamy taki uchwyt, który umożliwia nam oczywiście uchwycenie. Tu wciskamy sobie nasz mikrofon, o, w ten sposób i możemy sobie zaczepić. Tutaj jest, jak widać, takie zaczepowe, o na przykład o deskę rozdzielczą, o w ten sposób, o, pyk. I w ten sposób mikrofon oczywiście kierujemy w swoją stronę, jak jedziemy przed nami na przykład, tak żeby nie przeszkadzał nam w czasie drogi, ale w ten sposób najwygodniej nam się e, rozmawiałoby. Ten kabelek oczywiście wpinamy gdzieś z tyłu w samochodzie, e, przepraszam, w radiu, zaraz Wam pokażę. Do kompletu mamy też taką taśmę dwustronną, która umożliwia nam oczywiście przyklejenie tego w innym dowolnym miejscu, tego uchwytu oczywiście. Tak więc mikrofon uchwyt jest. Lecimy dalej. Ok, tutaj mamy wszystkie instrukcje jakieś, czyli jak połączyć z Bluetoothem, jak zmieniać jakieś rzeczy. Tu widzę, mamy jakąś płytę. Tu jest manual oczywiście, tu jakaś płytka. Manual, czyli instrukcja obsługi.
Tak więc możemy sobie płytkę oczywiście wyciągnąć, przeczytać. Nie wiem, pierwszy raz widzę, żeby płytki były, być może dlatego, że nie mam doświadczenia z radiami jakiegoś szczególnego w zakupie. Tak więc w Kenwoodzie oczywiście, znaczy nie oczywiście, ale w Kenwoodzie nie było płytki. To jest nie ta klasa pewnie urządzenia. Ok, wyciągamy. O, opakowanie na radio co najmniej zaskakująco porządne. Dlaczego tak mówię? Ponieważ nie widziałem jeszcze radia, które jest w takim bajeranckim opakowaniu. Zobaczcie. To jest bąbelkowa, bąbelkowe opakowanie, ale to jest to bardzo mocno napompowane i wszystko jest połączone. Więc wygląda to niezwykle solidnie, czyli jakkolwiek radio by upadło, teraz jakbym je rzucił, to, to nigdzie nic się nie stanie. Nie powinno się, no minimalnie może gdzieś tam coś by mogło w jakimś kancie uderzyć. Jest to bardzo porządne opakowanie. Ok, wyciągamy. Ok, delikatnie. I wyciągamy sobie z tego radio. Zaraz je tu odłożę. Zaraz Wam je zaprezentuję. Tu w tym opakowaniu więcej nie ma. Więc opakowanie odkładamy sobie na bok. W opakowaniu jeszcze z radia mamy co? Oczywiście kluczyki montażowe, demontażowe raczej. Mamy śrubki cztery. Jeszcze nie wiem do czego służące. I jedna taka mikrośrubka. Być może nie mam pojęcia do czego. I tu jest jeszcze taka nakrętka, takie nakrętki, jakieś dystanse, które umożliwiają nam coś tam podłączenie, ale nie wiem co, więc coś tu się po prostu można dokręcić. Nie wiem co, do czego to służy. Wiem tylko do czego klucze służą, czyli wyciąganie, wsadzenie radia raczej bardziej tylko ok, wyciąganie. To jest nasze radio. Oczywiście na radiu jest nałożona już ramka półmontażowa, którą oczywiście sobie tutaj podważamy. Można za pomocą oczywiście klucza, albo teraz jak jest już wyciągnięte radio, to palcem. Podważamy sobie tutaj ten zaczep, ten zaczep i ramkę oczywiście wysuwamy. Ja sobie to teraz zrobię. No nie, nie zrobię, bo klucze są zapakowane jeszcze. Ok, to jest panel przedni. Tu mamy, może tak będzie lepiej widać, może nie. Tu mamy A U X, tu mamy U S B otwierane. Ok. Tu mamy u góry guzik od wysuwania płyt. Tu mamy guzik telefonowania, odbierania. Poprzedni, następny. Ten duży guzik świecący to jest source, czyli tu zmieniamy sobie źródło, C D, M P trzy, e, A U X, Bluetooth, audio i tak dalej. Tu na dole mamy jakieś wyszukiwanie, search band, tu sobie zmieniamy A M F M. Pokrętło jest multifunkcyjne, czyli głośniej, ciszej, albo na przykład następny poprzedni utwór. Wchodzenie to jest jak Enter działa. Na dole mamy guzik back, powrotu, audio guzik, do którym wchodzimy do różnych opcji. Tu mamy guzik display, czyli możemy sobie view, możemy sobie wyświetlać na przykład nazwę utworu, coś tam, coś tam, coś tam, różne jakieś rzeczy. Jest to model, tak jak mówiłem, C D E sto siedemdziesiąt trzy B T, wygląda solidnie, już je testowałem. Jest naprawdę bardzo ciekawe radio. I oczywiście ramka montażowa jest, ramka tutaj ozdobna jest. Z tyłu radio wygląda w ten sposób. Tu mamy oczywiście złącze do kostki i tutaj mamy miejsce na podłączenie mikrofonu. Jak widzę dwa złącza, nie wiem do czego służy, ale być może jedno z nich, zaraz sobie to sprawdzę, tu akurat nie jest opisane. Jedno jest R E M, czyli R E M, nie wiem czy to jest mikrofon, ale to sprawdzę. Jeden z nich to jest pewnie mikrofon, do którego wpinamy oczywiście tą wtyczkę z mikrofonu. Sprawdźmy, czy pasuje. Pasuje. I tu też pasuje, więc to są dwa złącza trzy i pół milimetrowe. Tu oczywiście jest te dwa razy R C A i tu mamy złącze naszej anteny samochodowej. Tak więc radio wygląda dość standardowo, można powiedzieć. Z przodu wygląda może nie jakoś kosmicznie, ale zakres funkcjonalny razem z Bluetoothem, płytą, U S B, jeden amper, AUXem jest dla mnie bogatą wersją. Więcej nie potrzebuję żadnych pilotów, chociaż z tego co wiem, on jest gotowy na pilota, więc gdzieś tu czujnik chyba jest. Można sobie jako akcesorium dokupić pilota, jak ktoś potrzebuje do, do czegoś. Ja w Kenwoodzie miałem i w ogóle nie wykorzystywałem, nie czułem, nie, nie ma potrzeby czegoś takiego. Ok, tu widzę, że są jakieś gwintowane miejsca, więc te śrubki, które tam widzieliśmy, prawdopodobnie służą do, do montażu w jakichś samochodach, te, o których tutaj mówiłem. Można pewnie gdzieś tam coś dopinać, ale nie będziemy tego, ja nie będę tego wykorzystywał, bo nie ma potrzeby. Ok, tak więc tak wygląda radio. Co ze swojej strony mogę powiedzieć? Testowałem to radio, działa bez najmniejszego problemu. Ktoś mógłby mieć problem z podłączeniem tego radia pod Bluetooth i od razu Wam podpowiem, że trzeba przycisnąć sobie ten guzik audio, przytrzymać, pojawi się napis Bluetooth, OK, wejść, potem jeszcze raz wejść w Bluetooth in i potem przekręcić kółeczkiem i tam będzie coś takiego jak visible, czy coś w tym stylu, czyli chodzi o widoczność. Dajemy OK, wchodzimy w te visible i dajemy on, czyli tak albo No albo off, wyłącz. Trzeba dać on, OK. I w tym momencie nasze radio będzie widoczne dla urządzeń Bluetooth jako Alpine Receiver albo Alpine coś. Wystarczy w telefonie włączyć Bluetooth, wyszukać Alpine coś. W tym momencie zacznie się łączyć. Tu wyskoczy napis Paired znakiem zapytania, dajemy OK, wybieramy Yes, zaczyna się parować i w tym momencie nasze urządzenie będzie już zapisane w tym oto radioodbiorniku, a dodatkowo możemy pięć urządzeń sobie skonfigurować tak, żeby radio nam pamiętało pięć różnych urządzeń na Bluetooth. Ok, sorry, że tak długo, mam nadzieję, że tak jak zawsze długo, ale wszystko zostało omówione, tak więc jutro zabieramy się za jego podłączenie i pokażę Wam, jak to wygląda w rzeczywistości w czasie pracy. Ok, trzymajcie się, pozdrawiam.